Siemanko, z tej strony ja, Szymojad, i dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z Among Us. Jak będzie powiedzmy pięć lajków, to będzie następny odcinek z Among Us. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, no i lajka, żeby był następny odcinek z Among Us. No i poczekamy sobie tutaj na graczy. Mm. Na razie nikogo nie ma, może zrobimy cięcie i może ktoś dołączy przez ten czas. Dobra, jest już dołącza, dołączył. Kto to jest? Trimor. Dołączył Trimor z pecikiem. No, poczekamy na więcej osób jeszcze. Yy, na razie nikt nie dołącza. I ten, i tamten wcześniej yy, wyszedł. No i yy, musimy czekać. O! Jakiś yy, kujetki. Nie przeczytam tego niku, bo jest dziwny. Kujet. Ujacie, on... Okej, okej. Okay, um. Poczekamy sobie na więcej osób. Dobra, y... jeden się odłączył i przyszedł kolejny. I czekam na... Y... Czekamy na więcej osób. Dobra, więc już jest pięć osób i startujemy. No i zobaczymy, co jest na tej mapie. Mm. Fajnie, jakbyśmy byli impostorem, bo wtedy byśmy mogli... Um, ajajajajaj. Okej. Mm. Okej. Pozwiedzajmy sobie. Słyszałem tylko, że jest duża. To jedyne, co słyszałem, i że jest nowa mapa. Okej. Czyli to jesteśmy w jakiejś kuchni. Okej. Jeszcze w ogóle nie widziałem tej mapy. O ja, czy co to jest? E, Okej. Okay. Mega duża mapka. Ogólnie. Um, co tutaj jest? O, słyszałem o tym! To jest fajne, no. Znaczy, o tym nie słyszałem, po prostu. Znaczy, Po prostu jak raz widziałem takie jest niestety jedno coś, no to właśnie zauważyłem to, no i to było smutne. Ale nie byłem jeszcze na tej mapie ani razu, więc to jest moja taka reakcja, taka prawdziwa, no bo widziałem tylko jedną rzecz. Okej, tutaj widać, że są jakieś ciuszki czy coś, nie wiem. Mm. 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 Dobra. Mm. Ogólnie to mapa jest naprawdę mega duża i można się tutaj zgubić nawet. Ja nawet teraz tu, nie wiem, czy tutaj mnie nie było, czy tutaj byłem, bo po prostu jest mega duża. Y, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem, dlaczego. Według mnie jest troszeczkę za duża, ale to jest spoko. Um, możemy tędy sobie zejść. Um, dobra. Um, tutaj y, może sabotujemy. Ej, serio ta mapa jest... Y, z tego, znaczy ja już widziałem, wiedziałem, że ta mapa jest większa od y, Polusa, ale nie, że aż tak, no bo tylko słyszałem, że właśnie jest, jest to, że jest większa od Polusa. Mm, dobra. Też mam tutaj to zadanie. Okej. No wygrana. Y, ogólnie na razie mapa mi się podoba, tylko że jest bardzo duża. Mm, według mnie nawet przesadzili z tą wielkością, ale no dobra. Bo byliśmy impostorem i zobaczymy, jak będzie nam szło, jak jesteśmy crewmate'em. E, mm, brick.
Kiedy impostor jest sus.
No dobra, tu niech będzie. Okej, w tym miejscu mnie, mnie nie było. Aha. E, mapa. Serio, to jest naprawdę duża mapa. Mm, nie spodziewałem się, że będzie aż tak duża. Serio, nie wiedziałem.
Okej. Banan normalnie. No, to, to jest kosz. To są nowe zadanka, widzę. O co tutaj chodzi? Nie znam tego, bo to jest nowe. I o co z tym chodzi? Mam wypchać to? O. Okej. O. Tutaj też mam jakieś zadanie. Co jest? A, to jest to, to dobra. Serio jest ta mapa mega duża. Um, mi się wydaje, że nawet przesadzili z tą wielkością. Lubię, lubię mm, Polusa, ale lubię te właśnie Polusa, tą największą mapkę, drugą teraz już. E, ale y, ta mapka według mnie jest przesadzona z tą wielkością, ale może zagramy sobie jeszcze jedną rundkę i zobaczymy wszystkie miejsca, bo byliśmy w kuchni, byliśmy w um, jakby głównym pokoju chyba. Tak, tak mi się wydaje. Okej. Mm. I nie było nas jeszcze tutaj, w Cyberboy. A, to jest tutaj, tu gdzie jest ten bananek. Okej. To są toalety, widać, czyli to jest taki jakby wielki dom. Tu widać, że są bil- bilard, to się tak chyba nazywa? Tak, to jest bilard. Tutaj widać, no ja nie wiem, co to jest. Hmm, nie wiem, taka biblioteczka jakby. Okej, co to jest? Nie wiem. Okej, co to jest? Dobra. Mm. Ogólnie to nie, nie wiem za bardzo. Yy, yy. O, o, kolejny ręcznik. Yy, dobra. Ktoś zginął i zreportował ciało. Nie wiem. <laughs> Ale to było okej. No dobra. Pozwiedzamy sobie więcej mapkę. Oj, tak ktoś by spadał, czyli by na takim... Okej, na takich chmurkach. Mm, co teraz? O, ja cię... To, bo w tym nie byłem. A, to jest to miejsce. W tym miejscu byliśmy, no ale dobra. Um, Mm. I Braxin był. Y, może zagramy sobie jeszcze ostatnią rundkę. Poczekamy na jedną osobę, bo brakuje nam jednej osoby. No i y, zrobimy ostatnią rundkę, jak wejdzie jedna osoba. No i teraz zrobimy po prostu pauzę. No i jak wejdzie jedna osoba, to zaczniemy następną rundę.
Kucykiem.
Y, dobra, y, ogólnie już są cztery osoby i zaczynamy. No i trzy, no! Buu! O, cztery. Jak teraz ktoś wyjdzie, to ja się zdenerwuję.
Kiedy impostor jest sus.
Okej. Okay. No i to będzie ostatnia runda, no bo ym, na końcu wyrażę swoją opinię. Ocenę od jeden do dziesięciu i opinię. Um, brick, nie wiem. Dobra. Um, um, Okej, widać tutaj, dobra. Mm, um, tutaj jest ołówek. Ja chcę to, ja chcę to zobaczyć. To jest epickie! Dobra. Dobra. Mm. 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 O, tu mam zadanie. O co tutaj chodzi? Mm. Okej. Okay. Um, gdzie jest jakieś najbliżej nas zadanie? Tu, tu, tu. Tu jest zadanie? Tak. A, to jest to. Okej. To łatwe zadanie. Mm. Okej. Okay. Ktoś zreportował ciało. Mm, skip. Skip, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem. No, większość osób skipowało. Tak jak myślałem. No i... Mm, okej. U, może to. Znowu to. Naprawdę? Mm.
Mm. Okej, to jest to zadanko. Dobra. Y, idziemy tutaj. O, kamery. Pyk. Widzę samego siebie, tam widziałem. Okej. Um, dobra. Y, tutaj chodzimy. To jest kozackie, to tam wychodzenie, przechodzenie. To jest przekozackie. Dobra. Mm. Mm. Co to jest? O, śmieci tutaj. Widać. I meeting room. Gdzie jest meeting room? O, tutaj jest meeting room. Nie wiedziałem, że jestem w meeting roomie. Okej. Pyk. Okej. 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 I jeszcze... Jeszcze jedno zadanie. Okej. Okej. Okay. Tutaj. I teraz idziemy sobie. O co tu chodzi? Ajajaj, ktoś mnie zabił.
Okej.
Kiedy impostor sus.
Okej. Okay, y, musimy teraz... No ja ci już zrobiłem wszystkie taski. Teraz y, tutaj widać... Dobra. Chwila. Przelećmy sobie przez całą mapkę, tak o. Pyk. Wow. Naprawdę mapa jest ogromna. Serio, według mnie naprawdę lepiej jakby zrobili ją o, chociaż troszeczkę mniejszą, bo jest według mnie za duża. Naprawdę. Mm. Ta mapka jest fajna. Um, jakbym ją miał ocenić od jeden do dziesięciu, no to tak. Myślę, że to było takie osiem i pół. A teraz jakby powiem taką opinię słowną bardziej. Yy, no jest według mnie troszeczkę za duża, ale jest spoko, bo można wybierać, yy, gdzie się chce być. Yy, yy, fajnie, że są nowe zadanka i nowe pomieszczenia. Yy, no to jest fajne. No to była ogólnie ostatnia runda. Mm, to była moja reakcja na ym, właśnie Airshipa. Więc to by było na tyle. Zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, lajka. No i pa pa!